Witam Państwa, dziękuję za przybycie na naszą konferencję. Witam również europosła Janusza Korwina-Mikke oraz pana Krzysztofa Brochockiego i pana Damiana Baranowskiego. Nazywam się Marcin Łasiński, jestem kandydatem z Grudziądza. Startuję z trzeciej pozycji na liście. Jestem członkiem Stowarzyszenia Republikanie. Jestem absolwentem dwóch kierunków technicznych, transportu oraz budownictwa na Uniwersytecie Technologiczno-Przyrodniczym w Bydgoszczy. Obecnie poszerzam swoją wiedzę, studiując finanse na studiach drugiego stopnia na Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Startuję z komitetu KORWiN, ponieważ jest to jedyny komitet, który posiada realny program, który może naprawić sytuację gospodarczą w naszym kraju oraz przede wszystkim posiada odpowiednią wiarygodność przeprowadzenia tych reform. Poza mną z Grudziądza najwyższą pozycję otrzymał pan Damian Baranowski.
Witam serdecznie. Tak jak tu kolega powiedział, nazywam się Damian Baranowski. W swojej pracy zawodowej zajmuję się finansami. Spotykam wiele osób, od osób bezrobotnych poprzez osoby zatrudnione na różnego rodzaju umowach, aż po różnego rodzaju pracodawców. To, co ich łączy, to niezadowolenie z obecnego systemu. Stąd też moja decyzja o kandydowaniu. Partia KORWiN została wybrana przeze mnie nieprzypadkowo, ponieważ jest to jedyna partia, tak jak kolega Marcin powiedział, która daje nam realne szanse na istotną zmianę. Inne partie takiej zmian nam nie dają, dlatego musimy jasno powiedzieć, że politykę propolską chce prowadzić partia KORWiN, a nie żadna inna. Dziękuję.
Na naszych listach znajduje się również chyba najdłuższy stażem korwinista w regionie, pan Krzysztof Brochocki.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Brochocki. Jestem rolnikiem, mieszkam w Boguszewie, to jest gmina Gruta. No i tak jak kolega wspomniał, od zawsze jestem właściwie korwinistą. No, moim marzeniem byłoby pozbycie się ze wsi partii pod tytułem PSL, która robi dużo szkody.
Kończąc naszą krótką prezentację kandydatów, przejdę teraz do bardzo ważnego tematu, który ostatnio w mediach jest odrobinę przemilczany, a niestety jest to problem, który nie został rozwiązany. Problem nielegalnych imigrantów. Ten temat bezpośrednio dotyczy Grudziądza, ponieważ kilka kilometrów stąd, w miejscowości Grupa, znajduje się ośrodek dla uchodźców. Ośrodek, w którym zostaną ulokowani, powiedzmy sobie szczerze, nie żadni uchodźcy, tylko nielegalni imigranci ekonomiczni.
Jest to o tyle ważna sprawa, ponieważ jeśli w tym ośrodku, jeśli liczba uchodźców przekroczy wielkość, którą może przyjąć ośrodek, prawdopodobnie ci emigranci zostaną ulokowani w naszym mieście. Dlatego o tym wspominam, ponieważ partia KORWiN jest jedyną siłą, która konsekwentnie od początku kampanii w stanowczy sposób sprzeciwia się przyjmowaniu nielegalnych imigrantów do Polski. Sprzeciwiamy się polityce naszego rządu, który jest bardzo uległy wobec Niemiec czy też Unii Europejskiej. Ale myślę, że ten temat już szerzej rozwinie europoseł Janusz Korwin-Mikke, który na co dzień walczy z wpływem rządu brukselskiego na nasze krajowe sprawy.
No rzeczywiście muszę powiedzieć, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że wszystko się odbywa w sposób socjalistyczny, czyli odgórnie zamiast oddolnie, bo na przykład w takiej maleńkiej Islandii 300 tysięcy ludzi jest na tej Islandii, 10 tysięcy rodzin obiecało tych uchodźców przyjąć, więc problem przyjęcia 10 tysięcy uchodźców nie był żaden. Żaden uchodźca tam oczywiście nie pojechał, bo oni nie po to pojechali do Islandii, żeby się, tylko żeby chcą do Niemiec, żeby brać duże zasiłki. Trzeba to wziąć pod uwagę. Mnie trochę denerwuje słowo uchodźcy ekonomiczni, ponieważ uchodźca ekonomiczny to znaczy tak na ogół rozumiesz człowiek, który chce pracować, nie? Ale oni nie, oni nie chcą pracować, oni chcą brać zasiłki. Prawda? Pani Merkel obiecywała duże zasiłki, jak zobaczyła, co się dzieje, to zaczęła coś tam krzyczeć, że za dużo jest tych uchodźców. Sytuację najlepiej chyba podsumowuje taka historyjka, którą mi przysłał ktoś na mojego Facebooka, że Frau Schmidt otworzyła słoik z miodem i zobaczyła ze zdumieniem, że do kuchni zaczęły nalatywać osy. No więc tak ostro się za dużo. To zaczęła wrzeszczeć na sąsiadki: Frau Kowacz, <laughs> Frau Kowalska, otwierajcie słoiki, łapcie osy do środka, łapcie osy, a panie mówią: Frau Schmidt, nie będziemy łapać os, niech pani zakręci słoik z miodem. Otóż z chwilą, kiedy Niemcy obiecały te ogromne zasiłki, no to oczywiście zaczęła masa tych uchodźców nawalać. Tak jak stało się ich za dużo, to nagle pani Merkel się domaga, żebyśmy my zrobili zbiornik retencyjny, jakiś obóz koncentracyjny tutaj robili i trzymali ich tutaj u siebie. Jest to oczywiście niedopuszczalne. Oni nie chcą być w ogóle u nas. Oni chcą do Niemiec. No i teraz tak, jak mamy ich zatrzymać? Przypominam, że artykuł 53 Konstytucji mówi wyraźnie, że nikogo nie wolno siłą zatrzymywać na terenie <laughs> Rzeczypospolitej Polskiej, więc jak mamy ich zatrzymać? Co więcej, to kolega ma absolutną rację, to nie są w ogóle tak naprawdę uchodźcy. Oni byli uchodźcami 2 lata temu, czy 3 lata temu, kiedy uciekli z Syrii do Turcji.
Przecież Państwo słyszą, że oni płyną w pontonach do Grecji, tak? No proszę zobaczyć na mapę. Nie można na pontonie <laughs> przepłynąć z Syrii do Grecji. Oni są w obozach w Turcji. Bo jeszcze takie drugie pytanie, dlaczego sami prawie mężczyźni przypływają? Prawda? Czy oni zostawili w Syrii swoje rodziny? Nie. Oni nie zostawili swoich rodzin w Syrii. Ich rodziny są w obozach dla uchodźców w Turcji, a oni przyjechali, bo tutaj są zasiłki. No, znacznie wyższe w Turcji są dość skromnie utrzymywane te obozy, a tutaj ma być Eldorado, no i jadą. Także jeżeli pani Merkel obiecuje, no niech pani Merkel się tym problemem zajmuje. Dlaczego na nas to zwala, prawda? Jeżeli pan Schulz tupie nogą i oświadcza, że użyje siły, jeżeli my się nie zgodzimy, no to przepraszam, ja się nie zgadzam na dyktat pana Schulza i wzywam do zbrojenia się. Polska się powinna uzbroić, bo tego typu okrzyki będą się nam zdarzały przypuszczalnie coraz, coraz częściej. I powtarzam, to jest problem Niemiec. Niemiec, niech pani Merkel zakręci ten słoik z miodem i nagle się okaże, że wszystko wraca do normy. Przepraszam bardzo, coś mi dzwoni bardzo alarmowo, bardzo alarmowo i już muszę to wyłączyć, przepraszam bardzo. Przepraszam, on się nie chce wyłączyć, coś mi się zepsuło ostatnio i nie chce mi się wyłączyć. Także problem jest, powtarzam, w Niemczech, a to nie jest nasz problem. I my nie będziemy trzymali u siebie ludzi, którzy nie chcą u nas być. A zwłaszcza trzymać ich w obozach koncentracyjnych. Ja rozumiem, że tutaj ktoś sobie mianuje, jakiś wojewoda mianuje swojego tam znajomego Lagerführerem w takim obozie albo czymś takim, ale proszę Państwa, to jest nonsens. Zaraz będzie miejscowa młodzież tutaj demonstrowała pod tym obozem. Zaczną się bijatyki między nudzącą się młodzieżą. Proszę Państwa, zrozumcie, gdyby ci uchodźcy chcieli być w Polsce i chcieli być tam w parafiach czy w rodzinach po prostu, to przecież one by się, to by nikt tego nie zauważył. To jest po jednej rodzinie na gminę. Tego nikt by w ogóle nie zauważył. Nie byłoby w ogóle żadnego problemu. Dzieci by się po 2 tygodniach nauczyły się szwargotać po polsku. Ludzie zaczęliby pracować, prawda, bo nikt ich długo nie utrzymywał. A być może po tygodniu by gmina zrobiła ściepę na benzynę i odwieźli ich do Niemiec, prawda? I problem by w ogóle zniknął. No, problem polegał na skoszarowaniu tych ludzi. To jest problem, prawda? I my się nie godzimy na tego typu metody w kraju, który miał być wolnorynkowy, prawda? Miała państwo jakaś wolność, suwerenność. No suwerenność to już nie mamy, bo odkąd bracia Kaczyńscy podpisali traktat lizboński, to już nie jesteśmy suwerennym państwem, no ale w każdym razie no, jakaś autonomia nam się należy. To tyle mam do powiedzenia. Jak Państwo mają pytania, to bardzo proszę.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Może niezwiązane właśnie tutaj akurat z tym tematem, ale co dalej z obecną kadrą wymiaru sprawiedliwości, a w szczególności sądów rodzinnych? Jak pan ją
No to właśnie była taka dyskusja. My proponujemy zrobienie tak zwanych sądów kapturowych. Sądy kapturowe, bo tak się strasznie mówi, że jest ogromna korupcja wśród sędziów. No, ja nie wiem, czy jest ogromna, bo dziennikarze przesadzają z reguły, ale wyciągają właśnie tych skorumpowanych, a cała masa nieskorumpowanych to uchodzi uwagę mediów. Ale oczywiście korupcja istnieje. Jeżeli nawet 5% sędziów jest skorumpowanych, czy 10%, to jest i tak o 50% za dużo. I w tym celu chcemy powołać sądy kapturowe złożone z byłych sędziów, znanych są katoni, surowi sędziowie, i ci sędziowie by po cichutku w procesach niejawnych sądzali te takie sprawy i po cichu tych ludzi usuwali z sądownictwa, bo z jednej strony nie można naruszać niezawisłości sędziowskiej, no ale z drugiej strony nie może być tak, żeby człowiek brał łapówki i był bezkarny. W Stanach Zjednoczonych zdarzył się przypadek, że sędzia był oskarżony o to, że brał łapówki, rzadko zdarza w USA, tam jest to o wiele czyściej, został skazany i sądy się bardzo długo, przez 2 lata ociągały z usunięciem go z listy sędziów. On brał pensję sędziego, bardzo dużą, <laughs> sędziego okręgowego, to jest dość wysoka funkcja. Nie, to zwariować można. Brał pensję, mimo że siedział w więzieniu. Także jest to zbyt daleko posunięta niezawisłość sędziowska i chcemy zrobić porządek. A pan się pytał o sądy rodzinne. To jest sprawa osobna i bardzo bolesna. Trzeba po prostu zlikwidować instytucje, te urzędy, te urzędników socjalnych, które odbierają dzieci rodzinom. To w ogóle my stoimy na stanowisku, że dzieci należą do rodziców. I koniec. I państwo nie ma prawa odebrać dzieci rodzicom, choćby były jakkolwiek. To od tego jest rodzina, od tego jest niech wujek, niech stryj, prawda, niech ciocia te dzieci zabiorą, bardzo proszę, ale nie od tego jest państwo. Od tego jest rodzina i tylko rodzina. I tylko rodzina i koniec. Wszystkie te urzędy trzeba rozwiązać. No sądy oczywiście jakieś tam muszą być, no nie muszą być rodzinne. W USA na przykład są sądy, tylko one działają trochę inaczej. Jeżeli jest sprawa sądu rodzinnego, to wtedy sprawa odbywa się w domu sędziego. Rodzina przychodzi z tym dzieckiem do sędziego, no, sędzia rozmawia z nim normalnie, a nie tak ostre tutaj jakiś biegły psycholog, który potem sędzia na ogół nie widzi dziecka na oczy. No, także to trzeba zasadniczo zmienić ustrój sądów rodzinnych oczywiście.
Co sądzi pan o duopolizacji sceny politycznej?
O czym?
Dzisiaj odbył się, duopolizacji. Dzisiaj odbył taki protest w związku z poniedziałkową debatą w mediach publicznych, znaczy w sumie no, szerzej niż w mediach generalnie.
Ja bardzo dobrze, że się ta debata odbędzie, bo te panie się ośmieszą w tej debacie, bo to przecież jest One są śmieszne. Także jak się jeszcze ośmieszą, to bardzo dobrze. Natomiast media oczywiście za wszelką cenę tu od 25 lat przecież usiłują nam wcisnąć, że istnieje jakaś różnica między tymi dwoma partiami, się różnie nazywają tam, prawda? I ważne jest, żeby to wszystko było w obrębie tej bandy czworga, czyli tam SLD, PSL, którego się nasz kolega chce pozbyć ze swojej wsi, prawda? I tam się różnie nazywają, tam Unia Wolności, KLD, PO, prawda? I z drugiej strony AWS, czy Porozumienie Centrum, czy PiS, czyli krótko mówiąc, tak jak było dawniej w PZPR, że była frakcja narodowa, prawda, frakcja liberalna, czyli Puławianie i Natolińczycy. <laughs> I było również SD i PSL. I mniej więcej to samo jest teraz. I nikt inny nie ma prawa działać, zwłaszcza nie ma prawa działać prawica. Prawica jest tępiona, ośmieszana, przemilczana, różnie się zdarzy, no ale teraz zdaje się, że dość wyraźnie przebijamy już barierę 7%, także myślę, że do wyborów dojdziemy do tych 15 i będzie. W Chojnicach były prawybory, było 11, to jeszcze nie jest to, co byśmy chcieli, ale liczymy, że będzie trochę lepiej.
Co sądzi pan o konferencjach pana Petru? Za każdym razem są zagłuszane i za każdym razem przez inną opcję polityczną.
To znaczy, ja trochę się
I jego odpowiedź na te zagłuszenie.
nam jest trochę głupio, tutaj rozmawiałem z panem, który tam zagłuszał trochę to wszystko, no, to jest irytacja, że na przykład w programie drugim pan Petru ma 16 minut, a my 7 sekund, więc ludzie są zirytowani i nie wytrzymują, nerwy nie wytrzymały, przyznajemy, no ale w końcu nic się wielkiego nie stało, dziennikarze się trochę pośmiali. Natomiast jedno trzeba powiedzieć, pan Petru pozuje na kogoś, kim nie jest. Pan Petru mówi takim językiem jak Tusk, pan Tusk 10 lat temu, czy 20 lat temu, czy ja, prawda, mniej więcej. Był po prostu łagodniejszy i efekt będzie dokładnie taki sam jak z panem Tuskiem, bo on nie proponuje zasadniczego zerwania z obecnym układem, tym bardziej, że on nie chce zerwać z obecnym układem, bo on reprezentuje obecne wielkie firmy, banki, firmy ubezpieczeniowe i inne, które robiły pieniądze w tym układzie. W związku z tym on nie chce zmieniać tego układu. Natomiast to, co my potrzebujemy, to zmienić ten układ. Zmienić układ na prokonsumencki, to znaczy, krótko mówiąc, o gospodarce ma dyktować pan, prawda? Bo pan coś kupuje kamerę, więc to pan decyduje, jaka ma być kamera, a nie jakiś urzędnik, który mówi, jakie kamery wolno sprzedawać, a jakich nie wolno sprzedawać. Prawda? Także my wierzymy, że ma decydować rynek, czyli o rynku decyduje producent i konsument. Prawda? Żadne tam Związki pracodawców, związki zawodowe, rząd i tak dalej, nie mają tutaj nic do gadania. Jeżeli Kowalski chce coś sprzedać Wiśniewskiemu, to ma do tego prawo. No i rząd nie ma prawa odmówić, przeszkadzać w takiej transakcji, nakładając na nią podatki jakieś. Przecież podatek od kupna sprzedaży to jest utrudnienie działalności handlu, prawda, oczywiste. Także trzeba zlikwidować podatki dochodowe, podatek od kupna sprzedaży trzeba zlikwidować. Pan Petru oczywiście takich postulatów nie wysuwa, bo on chce zachować mniej więcej ten układ, więc to jest to chyba to, co powiedział kolega Łasiński, że tej partii brakuje po prostu wiarygodności. No.
Zdecydowanie.
Ona jeżeli nawet mówi, żeby zrobiła, bo rzeczywiście by się posunęła w dobrym kierunku, to to samo jak pan Tusk niczego nie zrobi, bo jak pan Tusk wszedł między wrony, zaczął krakać jak i ony, prawda? I to samo by się stało z panem Petru, gdyby, nie daj Boże, dorwał się do władzy. Także nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Poza tym warto dodać, że pan Petru był nieformalnym doradcą pana Tuska.
No tak, no, to jest, on jest cały czas uwikłany w te klimaty i mowy nie ma jakiejkolwiek zmianie, nawet nie radykalnej, tylko jakiejś zasadniczej zmianie, bo mówimy o radykalnej, ale nawet takiej zasadniczej zmiany nie byłoby, bo on, jak ktoś siedzi już w tych układach, on już przecież siedzi w tym banku światowym. Przecież, proszę Państwa, chcę przypomnieć, bo też pan Petru się na wolnorynkowca kreuje i powołuje się na Friedmana. Chcę przypomnieć, że Milton Friedman wyraźnie powiedział, że jak powstawały i Fundusz Walutowy, IMF, prawda, i powstawał Bank Światowy, no to komunistyczne instytucje, to nie żadne wolnorynkowe. A pan Petru właśnie tam siedzi. Tam właśnie siedział, prawda? Także nie miejmy złudzeń, proszę Państwa.
A co pan powie na temat na przykład Platformy Obywatelskiej i ich reformy podatkowej?
Platformy już nie ma.
Likwidacji ZUS-u, w cudzysłowie likwidacji ZUS-u, tak?
Nie, no, a ja już to słyszałem 20 parę lat temu, kiedy pokazywali mnie w telewizji, siedziałem koło prezesa ZUS-u, który ni w ząb nie mógł zrozumieć, że przecież jest zupełnie obojętne, czy mamy składkę na ZUS-u, czy likwidujemy składkę na ZUS-u, zwiększamy podatki i płacimy <laughs> z kieszeni państwowej. To ta różnica, że zamiast socjalizmu mamy komunizm, prawda? Ale czy pan zauważył, że nikt tego poważnie nie traktuje? Nikt tej propozycji nie traktuje poważnie, nie słyszy jakichś dyskusji, jakichś ekonomistów.
No jak pan skomentuje to, że sami członkowie nie potrafią wyjaśnić tego.
Nie, no bo nie, no sprawa jest prosta. Zamiast płacić składkę na ZUS, to podnosimy podatki, z zwiększonych podatków płacimy ZUS-owi. No, jest to wprowadzenie komunizmu, bo wtedy będą dawali po uważaniu, bo teraz jeszcze jest jakiś tam związek składki między emeryturą, a tym żadnego związku. No, emerytura stałaby się świadczeniem socjalnym. Ale powtarzam, nie będziemy o tym mówili poważnie, bo nikt tego poważnie nie traktuje. To jest tak sobie odrzucone, rzucone od tak sobie, żeby było powiedziane, że oni likwidują ZUS, <laughs> ale nie likwidują składek na ZUS, tylko inaczej je nazywają. Także to zwiększa oczywiście rolę państwa, bo państwo może wtedy dość dowolnie kształtować, bo jak mimo wszystko te składki jakoś te proporcje kazały zachować. To już w ogóle nie będzie nic, będą dawali komu chcą, prawda? Podwyższali tamtym, obniżali tamtym. To będzie. Chcę powiedzieć, żeby jeszcze powiedzieć te dwa słowa.
Istnieją trzy koncepcje emerytury. Koncepcja konserwatywna, że jest to odłożone w czasie zarobki oddawane. Koncepcja liberalna, której ja jestem zwolennikiem, jest taka, że emerytura jest to gra hazardowa. Ja wykupuję bilet na loterię, to się nazywa, na raty go wykupuję, to się nazywa składka. I jeżeli dożyłem 65 roku życia, to wygrałem. I teraz na raty <laughs> odbieram swoją wygraną ze swoich pieniędzy oraz tych, którzy przegrali, prawda? Tak jak w totolotku, prawda? Ci, co przegrali, składają się na tego, który wygrał. To jest. I koncepcja socjalistyczna, że emerytura to jest świadczenie socjalne. I tę koncepcję zarówno konserwatyści, jak i liberałowie odrzucają kategorycznie. Że państwo bierze podatki, potem daje z tego komu chce, ile chce. Jak nie ma, to nie daje, prawda? Podwyższa wiek emerytalny, obniża, prawda? To jest rzecz niedopuszczalna. I niestety jest wyrok Sądu Najwyższego, który de facto przesądza na korzyść tego. Wyrok mianowicie oświadcza, że nie ma koniecznego związku między składką a świadczeniem. Z tego wynika, że Sąd Najwyższy uznał, że emerytura jest według koncepcji socjalistycznej, to jest świadczenie socjalne.
Ale pan uważa, że jednak zawarte umowy należy dopełniać, tak?
No oczywiście, dlatego musimy obniżyć.
Czyli poprzedni, ci, którzy weszli już w ten system, no muszą tego...
Tak, trzeba cofnąć. Trzeba cofnąć, ale uwaga, w odróżnieniu od PiS-u my chcemy cofnąć ten wiek emerytalny do lat 60-65, ale tylko dla tych, którzy zaczęli pracować w momencie, kiedy to obowiązywało. Prawda? Natomiast te osoby, które zaczęły pracować rok czy 2 lata temu, tak, kiedy już było wiadomo, że emerytura jest w wieku lat 67, to będą miały emeryturę płaconą w wieku lat 67, bo idąc do pracy wiedzieli, że dostaną emeryturę w wieku lat 67, prawda? Więc tym nie będziemy cofali wieku emerytalnego.
Jakie są możliwości współpracy z Ruchem Narodowym i przedstawicielem Marianem Kowalskim oraz na przykład takim politykiem jak Grzegorzem Braunem?
Mamy bardzo dobre stosunki z panem Marianem Kowalskim, nawet występował na naszym Marszu Suwerenności, popiera swoich kandydatów, którzy startują z naszych list. Pan Braun no, wypowiada się bardzo tak pozytywnie no to właściwie, no, szczerze mówiąc, gdzie mają głosować zwolennicy pana Brauna, <laughs> jak nie na nas. Ja bardzo wysoko cenię pana Brauna, to jest to dość ekstremistyczne, ja się bardzo cieszę, że jest ktoś bardziej ekstremistyczny niż ja. Ja wychodzę panu Braunie na umiarkowanego centrowego polityka, <laughs> więc zawdzięczam bardzo wiele panu Braunowi.
Jeśli możemy, bo mamy mały poślizg, więc może resztę pytań po spotkaniu z wyborcami.
Dlaczego nie? Aha.
Znaczy, bo
Na koniec, jak zamierza Pan uwolnić potencjał ekonomiczny narodu polskiego?
Obniżyć, zlikwidować podatki dochodowe i podatek od kupna sprzedaży. Wtedy się będzie opłacało coś produkować, a nie będzie się opłacało siedzieć i nic nie robić. Jak zlikwidujemy zasiłki dla bezrobotnych, prawda? Trzeba zlikwidować zasiłki, a nagradzać tych, co płacą. Musimy na przykład Tak jak każda partia prawicowa mówi, likwidujemy socjal, a dajemy za to, zwiększamy wydatki na wojsko, prawda? Bo tu w Grudziądzu nie muszę tłumaczyć, prawda, przecież to był całkiem niezły garnizon, co to jest wojsko i zamiast dawać na nierobów, trzeba dawać na wojskowych. Niech ćwiczą, niech trenują i bronią kraju tak w razie potrzeby. Także to jest zupełnie inna koncepcja niż koncepcja lewicowa, która chce tam dawać jakieś zasiłki. Żadnych zasiłków. Pieniądze na wojsko, na policję, na służby mundurowe raczej, a nie na zasiłki. To tyle. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.